Dobrze was widzieć. Dzień dobry. Słuchajcie, przed nami jeszcze osiem dni wyboru, do wyborów. Wiem, bo liczę je bardzo dokładnie. Mam je zaplanowane co do minuty. Cieszę się, że na tej ostatniej prostej jeszcze udało się przyjechać do was, do Bydgoszczy. E, tutaj czuję się zupełnie jak w drugim domu, bo z Kujaw pochodzi moja rodzina. To jest mój drugi dom. E, I słuchajcie, przyjechałam do was, żeby was zachęcić, choć mam poczucie, że was akurat tych obecnych tutaj nie trzeba zachęcać. <laughs> Do tego, do tego, żebyście w tych wyborach i już w każdych następnych nie głosowali nigdy przenigdy na mniejsze zło. Żebyście głosowali na tych polityków i polityczki, tak jak ja, jak ci, którzy ze mną pracują, którzy chcą pracować dla was i z wami, którzy nie tylko chcą, ale to robią, którzy nie tylko mówią, ale dowożą, którzy kiedy mówią, że mieszkanie jest prawem, a nie towarem, to naprawdę zasuwają dzień w dzień, żeby do tego doprowadzić, żeby każdy i każda z was miał szansę zamieszkać pod własnym dachem, żeby każdy i każda z was miał szansę na założenie rodziny, albo nie, jeśli nie chcecie, ale żebyście mieli szansę żyć bezpiecznie, żyć dostatnio, bez zadłużania się na pół życia, na wysokość jednej trzeciej pensji, o jeżeli dobrze pójdzie. A i bez konieczności wynajmowania koniecznie mieszkania na prywatnym rynku, w którym wiadomo, czynsze rosną, coraz trudniej jest utrzymać to mieszkanie, coraz częściej jest tak, że czynsz rośnie z dnia na dzień, albo właściciel wypowiada wam mieszkanie z dnia na dzień, bo zmieniły mu się plany. Dlatego jeśli chcecie, żeby wreszcie rozwiązać kryzys mieszkaniowy, to nie głosujcie na polityków, którzy zapominają dzień po kampanii, że głosili prawo, że mieszkanie jest prawem, a nie towarem. Nie głosujcie na polityków, którzy od bankierów i deweloperów bierzą, biorą pieniądze na swoją kampanię. Głosujcie na mnie, bo ja wam gwarantuję jedno. Nie wzięłam od bankierów ani deweloperów, ani złotówki. A zresztą nawet gdybym chciała, to by mi nie dali, bo wiedzą, że to jest fatalna inwestycja. Bo nie mam dla nich żadnego programu. Mam program dla was. Dla zwykłych ludzi. Dla ludzi, którzy chcą po prostu uczciwie żyć ze swojej pracy. Którzy chcą iść na studia albo wysłać swoje dzieci na studia, które ich nie zrujnują, tylko nadal będą bezpłatne. Którzy chcą mieć gdzie mieszkać. Dla ludzi, którzy chcą móc utrzymać się z pracy w sposób godny. Z pracy, która da im szansę na dobre życie, na czas, na odpoczynek, na rodzinę, na przyjaciół. Z której nie będzie trzeba grać, gnać na drugi etat, żeby móc zapłacić ten kredyt albo zapłacić za codzienne życie.
Dlatego lewica w rządzie zawalczyła o to, żeby znowu wzrosła pensja minimalna, a teraz wprowadzamy kolejną, kolejną naszą obietnicę: skrócenie czasu pracy przy zachowaniu tej samej pensji. Zadbamy o to, żebyście wreszcie pracowali mniej, bo Polacy są najbardziej przepracowanym narodem w Europie, bo pracujemy za dużo, a nasza wydajność pracy jest jedną z najmniejszych, bo kiedy pracuje się za dużo, to pracuje się słabo, to pracuje się mało wydajnie, to częściej chodzi się na zwolnienie lekarskie, to mniej ma się ochoty pójść do tej pracy. Ponad sto lat temu lewica w Polsce wprowadziła ośmiogodzinny dzień pracy. Czas pójść kawałek dalej. Jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku, jesteśmy w czasach nowych technologii. Jesteśmy w czasach, kiedy wydajność pracy się zmieniła i rodzaj tej pracy się zmienił. I czas najwyższy, żebyście mieli więcej czasu dla siebie. Czas najwyższy, żebyście mieli więcej czasu na odpoczynek. Czas najwyższy, żeby to po prostu wprowadzić. I powiem wam jedno, stać nas na to i nie ma powodu, żebyśmy zatrzymywali się w pół drogi. Słyszycie często od polityków z pana Hołowni na przykład, że się nie da, że to nie jesteśmy na to gotowi. Rafał Trzaskowski mówił ostatnio w jednym z wywiadów, że my jesteśmy nadal państwem na dorobku. Słuchajcie, co oni opowiadają? Jesteśmy bogatym krajem europejskim i czas, żebyście wy odczuli to bogactwo, a nie tylko ci, którym się najlepiej powodzi. Nie tylko ci, którzy mają dojścia na salony. Czas najwyższy, żeby wreszcie ten czas pracy skrócić. W dodatku chcą tego też przedsiębiorcy, bo wielu przedsiębiorców w Polsce już sami, wprowa- sami wprowadzają skrócenie czasu pracy w swoich zakładach pracy, bo wiedzą po prostu, że to im się opłaca, że rosną od tego ich zyski, że pracownicy chętniej u nich zostają. Więc jeśli chcecie, żeby to się wydarzyło, głosujcie na mnie, bo choć te wybory nie są wyborami parlamentarnymi, choć po tych wyborach nie zmieni się skład parlamentu i siła i liczba posłów lewicy w, rząd- w parlamencie, to zmieni się nasza siła w rządzie, jeśli wy nam dacie argumenty. Jeśli waszymi głosami przy urnach wyborczych zagłosujecie za tym programem, za dostępnymi mieszkaniami, za dobrą ochroną zdrowia, za działającą komunikacją, za bezpłatnymi studiami, za prawami, równymi prawami kobiet i mężczyzn. Dlatego wiecie, co macie robić osiemnastego maja. Iść do wyborów i zagłosować na mnie. Ale jestem pewna, że ci, którzy nie mogą, pilnują, żeby inni, którzy mogą, wiedzieli, na kogo mają głosować, bo dobrze was znam. I bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy nie tylko przychodzą na spotkania, którzy nie tylko piszą mi wiadomości w mediach społecznościowych, na TikToku, na Instagramie, na Facebooku, Dziękuję za wszystkie dobre słowa i za wyrazy wsparcia, ale przede wszystkim dziękuję wam za to, że podajecie ten program i informacje o tej kandydaturze dalej. Dziękuję wszystkim, którzy mówią swoim rodzicom, swoim, swojemu rodzeństwu, swoim znajomym, którzy przekonują, że warto zagłosować na mnie, że warto w tych wyborach zagłosować na inny rodzaj robienia polityki. Taki, który jest o was i robiony z wami. Taki, który polega na słuchaniu was i na rozmowie. Taki, który polega na tym, że się nie zmienia zdania co pięć minut, tylko dlatego, że zmieniły się sondaże. Który polega na tym, że zawsze możecie na mnie liczyć. Bo możecie na mnie liczyć w tej kampanii. Możecie liczyć, że będę was zawsze stała po waszej stronie. Czy jesteście emerytami, czy jesteście ciężko pracującymi osobami, na etacie utrzymującymi rodzinę, czy jesteśmy, jesteście osobami, które pracują na śmieciówkach i dopiero weszły na rynek pracy i próbują się na nim jakoś odnaleźć. Czy jesteście młodymi ludźmi, którzy jeszcze kontynuują naukę? Czy jesteście zupełnie, zupełnie tradycyjną rodziną? Czy może jesteście członkiem społeczności L G B T? Dla mnie w Polsce, dla wszystkich was musi być miejsce. Dla mnie Polska musi być takim krajem, który dba przede wszystkim o was i wasz interes, wasze dobro, wasze potrzeby i waszą prawdziwą wolność i bezpieczeństwo stawia w centrum. I to nie jest, wiecie, taka wolność, o której mówi Sławomir Mentzen. Bo Sławomir Mentzen mówi o wolności dla niego. Mówi o wolności dla niego do tego, żeby nie płacić podatków, żeby nie dzielić się swoim bogactwem z wami. Mówi o wolności dla niego, żeby mógł robić co chce, żeby on i jego podobni mogli sobie żyć jak chcą, z wolną ręką, żeby mogli wam dyktować, jak macie żyć. Dokładnie tak było w przypadku przerywania ciąży. Nie wiem, czy zauważyliście, co się działo w mediach, kiedy Sławomir Mentzen powiedział w wywiadzie w Kanale Zero, że uważa, że nie powinno się pozwalać na przerywanie ciąży z gwałtu. A potem zawsze padało pytanie, no dobra, a czy pani osobiście też nie przerwałaby ciąży z gwałtu? I zawsze padała odpowiedź, nie wiem, to jest bardzo skomplikowana sprawa. Nie wiem, to w ogóle to pytanie, panie redaktorze, nie powinno paść, bo to jest bardzo intymna kwestia. To jest bardzo trudny temat. Musiałabym się zastanowić. I ja sobie pomyślałam wtedy, wiecie co, to jest dokładnie, idealnie w jednym obrazku hipokryzja Konfederacji. Że zasady nie są dla nich, tylko dla was, a oni będą robili co chcą. I jeśli chcecie postawić im tamę, to też jest dobry powód, żeby zagłosować na mnie. Bo jeśli ktoś na pewno nigdy nie sprzymierzy się z Konfederacją, jeśli ktoś na pewno nigdy nie będzie z nimi flirtował, na pewno nie będzie z nimi yy, ścigał się na głupie pomysły, to jestem to ja i jest to cała lewica. Bo my w tym rządzie jesteśmy też gwarancją tego, że nigdy w nim nie będzie Konfederacji. Że nigdy do głosu nie dojdą kretyńskie pomysły płatnych studiów, prywatnej ochrony zdrowia i ciągłych zakazów. Możecie na to liczyć.
<laughs> Kochani, ostatecznie trochę jest tak, że jak chcemy zmieniać rzeczywistość, jak chcemy rzeczywiście iść do przodu, to musimy to zrobić razem. Ja sama nie dam rady. Dam radę tylko razem z wami. I wiem, że bardzo często myślicie sobie, dużo osób tak myśli, że co znaczy jeden głos? Co znaczy mój jeden pojedynczy głos? Może nie pójdę, może zagłosuję na kogoś innego i może zagłosuję jednak na silniejszego, bo przecież tak jest bezpiecznie. Ale wiecie, jak będziemy grali bezpiecznie, to daleko nie zajdziemy. Jak będziemy grali bezpiecznie, to niczego nie zmienimy. Zachęcam was do tego, żebyście się odważyli. Zachęcam was do tego, żebyście zagłosowali z nadzieją. Zachęcam was też do tego, żebyście w tych wyborach i w każdych następnych głosowali po to, żeby się coś zmieniło. Myśląc o tej dobrej zmianie, myśląc o zmianie na lepsze. Na ludzi, którzy naprawdę nie ściemniają. Coś mnie tutaj potrąca, przepraszam. <laughs> Raz. <laughs> Bydgoszcz mnie potrąca. I, yy, I słuchajcie, wiecie co? I, I myślę sobie, że gdyby dzisiaj, bo jeszcze jest sporo takich ludzi, jeśli o coś was proszę, to o to, żebyście z nimi jeszcze pogadali. Jest sporo takich ludzi, którzy mówią, uważamy, że jest pani super polityczką. Uważamy, że ma pani super program, totalnie nas przekonuje. Ale boimy się straconego głosu w pierwszej turze. Boimy się, że, że może być ciężko, że może prawica za bardzo urosła. To powiedzcie im dwie rzeczy. Po pierwsze, prawica spada. Bo, bo Sławomir Mentzen zaczął mówić, to wystarczało. A Karol, a Karol Nawrocki dostał od pewnej kandydatki pytanie o mieszkania i poleciał w dół. A drugi, a drugie, drugi argument jest taki. Wyobraźcie sobie teraz, że wszyscy ci, którzy jeszcze się boją zagłosować tak, jak im każe serce i tak, jak im każe rozum, jednak by zagłosowali na mnie. Pomyślcie, co by się stało, gdybyśmy się naprawdę wszyscy w tej pierwszej turze policzyli. Kto wie, może rzeczywiście będzie druga tura.